Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z filmem, który chyba musiał przyjść kiedyś, ale wzięłam go od dziewczyn z 4 Bookery, więc dziękuję Wam bardzo stokrotnie. Inspiracja to jest oczywiście. Może Wam je podlinkuję w linku. Najprawdopodobniej to się nie stanie, ale może się okaże. Chodzi tutaj w tym, że po prostu pokazuję Wam książki, które najdłużej są u mnie na półce i są przeze mnie nieruszane. Więc co? Bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. Dobrze, pierwszą książkę, jaką tutaj taką mam, jest to książka od Stranger Things i jest to książka Robel Robin. Było o tej książce kiedyś trochę głośno, ale to tylko przez chwilę. Wtedy, kiedy była wydawana, ona była, z tego co wiem, chyba wydawana w wakacje. Tak, tak mi się wydaje, że w wakacje ona była wydawana i co? Ja ją troszeczkę zaczęłam wtedy, bo no wiecie, Stranger Things ja oglądałam, byłam na stronie 22. No i jakoś tak, nie wiem, tak się zabierałam, ale nie, tak się zabierałam, nie zabierałam. I właśnie, o, dobra, teraz mi tak nie świeci. I właśnie powiem wam, że jak wszyscy mówią na mnie Max, bardzo mi się podobało, bo to było z perspektywy Max, był cały drugi sezon w sumie. To tutaj zrobiłam sobie przerwę, a potem się od kogoś dowiedziałam, że to się dzieje, że książka się kończy, jak ona właśnie, jak ona będzie w tej lodziarni Ahoy. I ja pomyślałam takie, no nie, ja się nie na to pisałam. Ja się pisałam na to, że to będzie coś podobnego jak wszyscy mówią na mnie Max. I chyba właśnie wtedy odłożyłam, ale wiem ogólnie, że to jest właśnie historia Robel, która właśnie przez całą książkę orientuje się, kogo kocha, dlaczego kogo kocha, jakiej jest orientacji i myślę, że właśnie to są chyba, to są, no, historia dziewczyny, która dowiaduje się, co tak naprawdę jest jej potrzebne i właśnie, nie wiem, właśnie chyba szczególnie przez to, że się dowiedziałam, że to się kończy właśnie wtedy, to zdaje mi się, że ta książka mnie po prostu zniechęciła do siebie i no nie wiem, jakoś tak od tamtego czasu po prostu nie potrafię się za nią zabrać. Jakoś też tak mało na nią patrzę, bo może jeśli bym faktycznie dostała takiego kopa takiego tak porządnie ją chciała, to może bym się za nią wzięła, ale no nie wiem, coś mnie do niej nie zniechęca i tak naprawdę rzadko na nią patrzę, mimo że jest na mojej głównej półeczce, to naprawdę rzadko na nią patrzę i to mi się trochę nie podoba, więc szczerze I don't know, co mogę o niej więcej powiedzieć, bo chciałabym wam troszeczkę bardziej to rozwinąć, ale nie mam jak. Dobrze, next, <laughs> kolejna książka. O Boże. Wy oni... Martyna mnie teraz zabije najprawdopodobniej, bo... <laughs> Wow. <laughs> Ja wam pokazywałam tą książkę na TBR-ze na najbliższy czas i ja tej książki do teraz nie przeczytałam. Szybciutko o czym to jest. Mamy tutaj 16-letnią Hazel, która cierpi na raka, która jest chora na raka i wiecie, jej mama twierdzi, że ona ma depresję, ale ona bez przerwy to zaprzeczy, że mamo, ja nie mam depresji i ona jedzie na takie kółko. Jedzie na takie spotkanie osób, które mają jakieś ciężkie choroby lub nie wiem, lub nie widzą na jedno oko, albo nie mają nogi i tak dalej, i tak dalej. I właśnie na tym spotkaniu spotyka i poznaje Augustusa. I tak to się wszystko rozwija. Jest to książka... Jest to romans. Coś podobnego do Trzy Czy podobnego? No, szczerze nie powiedziałabym, bo ta książka się akurat nie dzieje w szpitalu jak Trzy kroki od siebie. Wiadomo. Ale już wam mówię, dlaczego troszeczkę zostałam zniechęcona, żeby ją przeczytać. Ponieważ nasz nauczyciel od polskiego wymyślił sobie, że dobra, dzisiaj oglądamy film, bo my się z nim umówiliśmy, że co 50. lekcję oglądamy film. No i stwierdził, że Gwiazd naszych wina. I ja sobie myślę, o Boże, nie, o nie, o nie. Może być wszystko, tylko nie zakończenie. I my oglądaliśmy i wiecie, on co jakiś czas przewijał. No i poznaliśmy zakończenie, ostatnie 20 minut. I ja po prostu znam całe zakończenie i to naprawdę po prostu odebrało mi całą frajdę, bo zdaje mi się, że jeśli bym nie dowiedziała się zakończenia, możliwe, że bym po prostu ją skończyła. Skończyłabym, zaczęła i skończyłabym ją, ponieważ to są moje klimaty trochę. Też właśnie, jeśli mogłabym tutaj wspomnieć szybciutko, właśnie Martyna też nie chce teraz kończyć tej książki, bo nie wiem, jej zostało tak z tyle. Ona ją ogólnie czytała na maratonie naszym wspólnym, co nagrywałam, zostało jej chyba z tyle i nie kończy, ponieważ wie, jakie jest zakończenie, więc i mi chyba trochę to popsuło radochę z jej czytania i jej. Dlatego nie wiem, może się za nią kiedyś zabiorę, ale przez to, że właśnie znam zakończenie, to po prostu <sighs> odbiera mi po prostu całą motywację. Dobrze, kolejną książkę, jaką tutaj mamy, jest to książka z wydawnictwa Younga i Young, I'm very so sorry, bo ja się za nią zabiorę, wam obiecuję, tylko też jakoś tak. Ale wytłumaczę wam dlaczego. I jest to książka Zaklęcia miłosne i inne katastrofy. Jest to przede wszystkim książka, którą ja całkiem długo chciałam mieć już u siebie. Całkiem długo ją chciałam mieć u siebie i po prostu nie mogłam się jej doczekać czytania, ale właśnie na targach kupiłam sobie to i 11 papierowych serc. I stwierdziłam niedawno, dobra, zacznę 11 papierowych serc. No i zaczęłam chwilę i nie wiem, coś mi w niej nie spasowało, tak, wiecie, to taki jest słodziutki.
O, kto dzwoni? I'm sorry, trzeba zobaczyć. Więc tak, to mi się bardzo nie podobało, ponieważ zaczęłam niedawno 11 papier... Czekajcie, I'm sorry, zgubiłam rytm. Ale jak coś, to się powtórzę szybciutko. Zaczęłam niedawno 11 papierowych serc, jak już mówiłam, jest to ono troszeczkę przesłodkie, ponieważ takie słodziutka jest ta historia i trochę moim zdaniem nieprzemyślana, ponieważ mamy tutaj, jest to historia dziewczyny, która rok temu miała wypadek samochodowy i dostała amnezję, zapomniała ostatnich 2 miesięcy, no nie? I dzieje się to rok, i mamy historię, która się dzieje rok później w walentynki, czyli dokładnie rok później, tak dokładny. I one tam dostają od jakiegoś cichego wielbiciela 11 papierowych serc, żeby sobie przypomnieć te miesiące, które były rok temu. Jakby ogólnie pomysł jest fajny, ale mi się zdaje, że autorka tego nie przemyślała, że przecież każdy jej mógł powiedzieć, co się działo te 2 miesiące. Przez te 2 miesiące jakby nawet mogła jej powiedzieć, co się działo w te walentynki, mogli jej powiedzieć, nie wiem, pokazać jakieś zdjęcia, żeby sobie przypomniała, a nie, że nikt jej nie powiedział takie: dobra, słuchaj, dostałaś tej amnezji, nic ci nie powiemy, trudno, będziesz musiała sobie sama radzić. I to trochę tak wygląda, dlatego ja po prostu przerwałam, bo to mi się strasznie nie spodobało i właśnie przez to troszeczkę się obawiam Zaklęcia miłosne i inne katastrofy, ponieważ po prostu się boję, że też mi się nie spodoba. A strasznie ja bym to chciała przeczytać, strasznie bym to chciała przeczytać. Więc postaram się po to przeczytać kiedyś, więc po prostu strasznie się boję, że po prostu się zawiodę i ja nie chcę się zawieść, więc zabiorę się za nią, obiecuję wam, ale potrzebuję takiej faktycznie dobrej motywacji. Dobrej motywacji, to jest najważniejsze. Dobrze, kolejna książka, jaką tutaj mamy. <laughs> I z nią jest bardzo, ale to bardzo ciekawa historia, moi drodzy, bo jest to książka Hopeless od Colleen Hoover. I tak, każdy poleca tą książkę, nie ukrywam. Patrycja z 4 Bookery, o Boże, Books with Pola? Tak, dobrze, zapamiętałam, jej! One bardzo polecają tą książkę, bardzo im się podobała. I ja wam powiem tak, ja o niej myślałam przez jakiś czas, jeszcze przed targami w Krakowie. Ja tak sobie myślę, tak już byłam na tych targach, dobra, i tak sobie myślę, a dobra, biorę, po prostu sobie wzięłam, nie znając w ogóle, o czym to jest. W ogóle naprawdę nie wiedziałam, o czym to jest, tylko stwierdziłam, a dobra, biorę i wzięłam. <laughs> I ona tak leży i mi się zdaje, że ja nawet teraz bym jej nie musiała kupować, naprawdę, bo nie potrzebowałabym tego. Więc tak i szybko, o czym to jest. I'm very so sorry, ale sama nie wiem.
Czasem odkrycie prawdy może odebrać nadzieję szybciej niż wiara w kłamstwa. To właśnie uświadamia sobie 17-letnia Sky, kiedy spotyka Dana Holdera. Chłopak dorównuje jej złą reputacją i wzbudza w niej emocje, jakich wcześniej nie znała. W jego obecności Sky odczuwa strach, fascynację, ożywiające wspomnienia, o których wolałaby zapomnieć. Dziewczyna próbuje trzymać się na dystans. Wie, że Holder, I'm so sorry, <laughs> przepraszam, oznacza jedno: kłopoty. On natychmiast chce dowiedzieć się od niej jak najwięcej. Gdy Sky poznaje Dana bliżej, odkrywa, że nie jest on tym, za kogo go uważała i zna ją lepiej niż ona sama siebie. Od tego momentu Sky bezpowrotnie się zmienia. Całkiem spoko. Ale słyszałam, że właśnie każdego ta książka zniszczyła, rozwaliła, płakali nad nią mnóstwo, więc mam nadzieję, że mi się też spodoba. Tylko zależy, kiedy ja ją <laughs> wezmę w ogóle do czytania. Ale nie wiem, dajcie mi w komentarzach jakieś motywacje, żeby zacząć te książki. Oprócz Rebel Robin, bo ja na to najprawdopodobniej się nie zabiorę szybko, ale dajcie mi jakąś motywację, żeby zacząć te książki, bo byłabym wam mega, mega wdzięczna i na pewno bym coś tam wspomniała, że hej, właśnie ty pomogłeś mi przeczytać Hopeless. No coś takiego by to wyglądało, tak coś w tym stylu. Więc mam nadzieję ogólnie, że w końcu się za to zabiorę, bo nie wiem jak dla was, dla mnie ta książka wydaje się mega gruba. Ona naprawdę ma tylko 376 stron, więc ona nie jest wcale gruba. A wygląda, jakby miała z 400 w górę, więc I don't know szczerze, ale zabiorę się za to kiedyś, tylko dajcie mi motywację. Dobrze, i tutaj może ostatnia, jeśli może poszukam, to coś znajdę, ale najprawdopodobniej najmożliwsze, że ostatnia książka, jaką tutaj mamy, jest to książka Cały ten czas od Hani Czaban. Ja tą książkę kupiłam, oj, to był chyba pierwszy lub drugi vlog, chyba drugi, nie, pierwszy. To był chyba pierwszy vlog, na którym ją kupiłam. I powiem wam tak, wtedy kiedy ja ją kupiłam, ja miałam na nią wielką ochotę, chyba zastanawiałam się, czy ją kupić 2 miesiące, więc to naprawdę było całkiem dużo czasu, żebym mogła sobie przemyśleć, czy ją chcę, czy nie chcę. I w ogóle ona ma strasznie piękne wydanie, no. To wydanie jest cudowne moim zdaniem. Naprawdę, bardzo, bardzo piękne. Ogólnie okładka w sobie jest piękna, ale już mówiąc dalej, po prostu wtedy to wzięłam. Wzięłam to chyba w kolejny dzień po kupieniu. Otwieram, czytam stronę i myślę sobie, No, odkładam. Jakoś, nie wiem, nie potrafię się za nią zabrać, nie wiem czemu, ale właśnie ostatnio na Instagramie z książką w chmurach właśnie ona czytała tą książkę i mówiła, że jak na pierwszą książkę to jest bardzo dobra, więc dała mi ona troszeczkę motywacji, żeby to przeczytać, ale mam nadzieję, że właśnie się nie stanie tak, jak Wam mówiłam, że przeczytam znowu jedną stronę i po prostu odpadnę. Ale już szybciutko, o czym to jest. Mamy tutaj dziewczynę Mar i mamy tutaj ich miasto, które jest powiedzmy takiej pętli czasowej, że zawsze, zawsze wieczorem nadchodzi burza i ta burza sprawia, że czas cofa się o całą dobę, czyli wiecie, jakby chyba ludzie nie robią tego samego bez przerwy, ale chyba pogoda jest bez przerwy taka sama i taka sama i taka sama. Wiecie, po prostu czas się cofa o jeden dzień i Tamar mieszka z babcią i chce odkryć, co się chyba stało z jej mamą i poznaje też tam przyjaciela i oni razem budują wehikuł czasu. To jest chyba fabuła, ale właśnie tak, jak Wam mówię, właśnie ja bym wzięła tą książkę, ale jakoś przeczytałam pierwszą stronę i mnie jakoś odrzuciło, nie wiem czemu, ale ostatnio coraz bardziej chcę się przekonać do Hani Czaban, bo zaczęłam ją obserwować na Instagramie, zaczęłam troszeczkę więcej patrzeć na te recenzje cały ten czas. Bardzo dużo osób też ją lubi, więc nie wiem, postaram się za to wziąć, bo ona naprawdę leży u mnie od kwietnia? Chyba od kwietnia. Nie, nie od kwietnia. W kwietniu chyba miała premierę. Od wakacji u mnie leży, więc no już chwilę leży i z tego powodu jestem troszeczkę zawiedziona po prostu, zawiedziona, bo myślałam, że to mi się spodoba. Myślałam, że się po prostu za to porządnie zabiorę, a się okazało, że jest całkowicie inaczej. Dobrze, moi drodzy, i tym pozytywnym akcentem byłoby to na tyle. Dajcie znać, czy ten film Wam się podobał i czy w ogóle dacie mi tą motywację, żeby przeczytać te książki. I co? Ja się będę z Wami żegnać. Życzę Wam miłego dnia bądź nocy. Trzymajcie się. Cześć!